Witam was, widzowie, w kolejnym filmie, tak naprawdę w drugim filmie na moim kanale. Z tej serii oczywiście. No i pożyczyłem sobie, słuchajcie, bizona. No można powiedzieć, że od sąsiada. Takiego znajomego. Wjadę sobie na to zawapnowane, bo muszę się rozstawić. No i słuchajcie, żeby <clears throat> przekoszę sobie jeszcze to jedno pole, co mi zostało. Oczywiście pszeniczki. Bizon w ładnym, pięknym stanie. Przepiękny stan, więc super, obym nic nie zniszczył. Tyle mamy do przekoszenia, więc lecimy, bo słuchajcie, nie ma czasu. On jest tam już przepalony, wszystko zrobione jest. Kurde, ja nawet przyczep nie mam przygotowanych. Dobra, jakoś leci. Dobrze. Oj, policja. Ja tak kurde trochę na lewo jadę, bo nie mam wózka do headeru. Więc tak średnio. Ładnie idzie. No słuchajcie, ja sobie tak koszę i koszę. Sypię ładnie. Ale chciałbym was poprosić o jedną rzecz, że słuchajcie, pamiętajcie, że na 50 widzów jest live. Ja chciałbym was prosić, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subika, bo naprawdę bym bardzo się cieszył. A was to nic nie kosztuje. No chyba, że wam się moje filmy nie podobają. Ale myślę, że chyba wam się trochę podobają, nie? Więc prosiłbym was tylko o małą łapkę w górę i małego subika. Bo naprawdę bym był bardzo po prostu wdzięczny i szczęśliwy. A będziemy się zbliżać też szybciej do czego? No do 50 widzów, czyli grania z widzami, nie?
Także prosiłbym was właśnie o subskrypcję. A ja sobie dalej koszę. Trochę mi to zajmie, ale ja nie chcę was zanudzać, to może sobie jeszcze dzisiaj to sprasujemy. No słuchajcie, zaraz zajeżdżamy. Oj. Już odstawiam bizona. Wysypałem. Boże, no nie mógłby odjechać, poczekać. Panie. Wiem, że to ja nie powinienem jechać z headerem, ale nie mam innej możliwości. Poczekajcie. Dobra, jakoś jestem. Zajeżdżamy tu. O. Trzeba się wyrobić jakoś, żeby nic nie poobijać. O Boże. Dobra, wjeżdżam. Jakoś. Tu mogę odstawię. O, zobaczcie, jaką ma piękną 902. O kurde. Fajna. Dobra, ja wracam. Skur, ty skur, ty skur, pier, ty chu, ty skur, pier, ty pier. Mam wam jeszcze do pokazania. W krzakach mam, ale to słuchajcie, nie piszcie, nie wiem, napiszcie, co z tym robić. Nawet nie wiem, co to jest, czy to 28, czy to 30, czy 25. Wydaje mi się, że to jest 30, ale nie wiem, czy to w ogóle remontować, czy to w ogóle nie wiem. Nie wiem, czy to w ogóle remontować, słuchajcie, czy po prostu dać sobie z tym spokój. Napiszcie w komentarzu.
Dobra, ja sobie tu będę zbierał. To, co wysypałem, muszę pozbierać. No, bo tak. Trzeba to pozbierać. Oj. Nie chcę słomy. Chcę zboże. Chcę. I do przyczepy. Dobra, jeszcze sobie zagarnę to, co rozwaliłem. I tu. Dobra. Dobra. Bierzemy Perkinsa. I lecimy, słuchajcie. Ja się będę z wami żegnał. No i widzimy się już w następnym odcinku. No i co? Na razie.